Witajcie smakosze! Dzisiaj będę robiła roladki z piersi kurczaka. Przygotowałam sobie do tego jedną dużą pierś z kurczaka. Do roladek będzie mi potrzebny wędzony boczek, suszone pomidory. Roladki będę przyprawiać pieprzem, solą i ziołami prowansalskimi. Otaczać roladki będę w mące krupczatce i smażyć na odlanym z pomidorów oleju. Do sosu będzie mi potrzebny bulion. Mam tutaj pół litra bulionu warzywnego, może być z kostki, jedna cebula, dwa ząbki czosnku, przyprawy, listki laurowe, ziele angielskie i kolorowy pieprz. Do sosu będzie potrzebny także koncentrat pomidorowy, mąka i śmietana, a na koniec całą potrawę posypię posiekaną natką pietruszki. Proporcje wszystkich składników oraz sposób wykonania tego dania podaję w opisie pod filmikiem. W pierwszej kolejności pokroję cebulę i czosnek. Pomidory, których użyję do tych roladek, zrobiłam sama latem. Są one dosyć delikatne, nie są mocno wysuszone i łatwo z nich schodzi skórka, więc do tych roladek skórkę zdejmę. Filmik, jak ususzyć takie pomidory, jest na moim kanale. I w ten sposób obiorę ze skórki kilka pomidorów. I gotowe. Podwójną pierś muszę porozcinać na mniejsze kawałki. Najpierw zetnę tę porędwiczkę. Jedna pierś już jest przecięta i zaraz rozetnę drugą. Tak mniej więcej, żeby obydwa kawałki z piersi były równe. Piersi będę rozbijała przez folię spożywczą.
Po jednej i po drugiej stronie. Rozbity filet muszę posolić, posypać pieprzem oraz lekko ziołami prowansalskimi. Po jednej i po drugiej stronie. Teraz położę na ten filet boczek. Boczek jest dosyć długi, więc pokroję go na mniejsze części i ułożę go na środku. I położę tutaj teraz na środek dwa kawałki suszonych pomidorów. Roladkę zepnę szpilką i otoczę w mące. I w ten sposób zrobię resztę roladek. Na patelnię wlewam olej, a właściwie jest to oliwa pomieszana z olejem, w której były suszone pomidory. Wlewam przez sitko, bo nie chcę, żeby wpadły tu zioła, które by się zaczęły zaraz palić. Na rozgrzany tłuszcz wkładam roladki, miejscem łączenia oczywiście na spód. I będę je obsmażała na rumiano ze wszystkich stron. Do obsmażonych roladek wrzucam teraz cebulę oraz czosnek. Przez chwilę będę razem podsmażać do zrumienienia się cebulki. Teraz podlewam roladki bulionem.
Dodaję przyprawy. Dodam także resztę pomidorów, która mi została. Zmniejszam grzanie do minimum. Nakrywam pokrywką i tak będą się dusiły roladki około pół godziny. Po pół godzinie sprawdzam miękkość roladek. O tak, już są dosyć miękkie. Zdejmę je teraz na półmisek. Półmisek nakryję folią, żeby nie ostygły. I teraz wykończę sos. Wyjmę liście laurowe. Dodam koncentrat pomidorowy. Do śmietany dodam jedną łyżkę mąki i dokładnie wymieszam. Dodam troszkę zimnego bulionu. Używam śmietany osiemnastki i mam nadzieję, że się nie zważy, ale na wszelki wypadek zahartuję śmietanę kilkoma łyżkami sosu. Sos musi troszkę zgęstnieć, więc chwilę go pogotuję. Posmakuję tylko. Mm, jest super. Przeszedł ziołami z oliwy. Bardzo smaczny. Roladki z piersi drobiowych z suszonymi pomidorami i wędzonym boczkiem niesamowicie pachną. Zapach ten jest od ziół, w których były robione suszone pomidory. Roladka w przekroju wygląda tak. A jak smakuje? Mmm, pyszności. Suszone pomidory z boczkiem dały tej roladce niesamowity smak. Mięsko jest delikatne i mięciutkie, jak to mięso drobiowe. Wszystkim smakoszom gorąco polecam i wszystkim życzę smacznego.